Zobaczymy. Zapalają się czerwone światła i rozpoczynamy sprint do drugiej rundy do Grand Prix Australii.
Jędrzejczyk na razie jest dosyć dobrym startem, ale Barański tam gdzieś już szuka swojego miejsca, no ale to mimo wszystko Jędrzejczyk broni tego pierwszego miejsca. Tak jak wystartował, tak dalej jedzie. Szymański, dalej Lipski, Smoliński, Rajman tutaj koło w koło do zakrętu numer 3. Rajman od wewnętrznej, jest tam cały czas koło niego kierowca Haasa, ale to chyba jednak Smoliński wyjdzie z tego pojedynku pierwszy. Jednak nie, jednak jest z przodu Rajman, Smoliński zostaje z tyłu, a tu przepiękna walka trzech kierowców. Kornatowski z tyłu, Madeja i Kozłowski obok siebie. Mercedes i Aston Martin, tam się zakotłowało, poleciały jakieś części, Kozłowski teraz spada na 11 miejsce za Klockiewicza, jeszcze Klockiewicz i Hubacz przed właśnie Kozłowskim, ależ gorąco tutaj w środku tego toru, w środku stawki, co tu się dobrego dzieje, do zakrętu numer 11 dojeżdżamy, dalej walka cały czas trwa, Madeja blisko za Hubaczem, Hubacz już kolejną pozycję awansował, na 8. miejscu Przemysław Hubacz, Kuba Madeja teraz blisko za nim, ale nie da rady zaatakować, tam z tyłu mamy freeway do zakrętu numer 13, Sokół oraz Rodzik, szeroko teraz Sokół spada, uderzył w bandę Sokół, zielona flaga już na torze, nie będzie żadnej neutralizacji, ale mocno uszkodzony samochód Wikarba. Hubacz niedługo dojedzie, ale teraz Smoliński kontra Hubacz, dojazd do zakrętu numer 13, wychyla się od wewnętrznej Adrian Smoliński kontra Przemysław Hubacz, znowu ponowny błąd, co okrążenie temu tylna oś zablokowana, uślizg samochodu Haasa i zostaje na 8. miejscu, a tu już blisko za nim już jest Klockiewicz.
My jedziemy cały czas z pierwszą trójką. Staszek Barański będzie musiał chyba bronić się przed Erykiem Szymańskim. Jest próba ataku, rywalizacja o pierwsze miejsce w tym wyścigu i udało się. Staszek Barański przejmuje prowadzenie w tym sprincie.
Z tyłu stawki na naszych ekranach w tym momencie Wrzesień, Rodzik i Madeja. No i właśnie Rodzik w tym momencie atakuje Kubę Madeję na tej bardzo długiej, prostej do zakrętu numer 11. Jeszcze zbliża się Wrzesień, czy będzie gdzieś atak na trzeciego, szuka tego miejsca. No ale tutaj był totalnie tor zablokowany przez tą dwójkę przed nim. Pięknie w zasadzie Rodzik i Madeja w zakręcie numer 11 i 12 obok siebie, ale jednak mimo wszystko lekki uślizg u Madei, wykorzystuje to Wrzesień, awansuje na 11 miejsce, blisko jest już za Rodzikiem. Rodzik dopiero na 10. miejscu po wyśmienitym epizodzie tydzień temu podczas inauguracji tego sezonu znajduje się dopiero na 10. miejscu, a my wracamy do pierwszej czołówki. Co tam się podziało? To był właśnie Rodzik, o którym przed chwilą mówiłem. Ostatni zakręt, uślizg tego McLarena i spada na 16. miejsce. Uszkodzony samochód, dosyć mocno samochód McLarena.
Eryk Szymański aktualnie pozycja numer 2. Kacper Jędrzejczyk powrócił na prowadzenie tego wyścigu. Staszek Barański spadł na miejsce numer 3. Będzie próba ze strony Eryka Szymańskiego i tutaj z niezwykłą łatwością teraz minął kierowcę RB Także McLaren ponownie Eryk Szymański na prowadzeniu.
W tym momencie Kornatowski w ataku, atakuje on Barańskiego.
To już
Barański jakiś czas temu przewodził w tym wyścigu, a zaraz może spaść nawet i na czwarte miejsce, bo atakuje już w tym momencie tutaj Szymon Kornatowski blisko za samochodem Alpine, ten samochód Ferrari teraz jest już otwarty, DRS zbliża się bardzo szybko również do Jędrzejczyka. Szymon Kornatowski, czy będzie kolejny atak, kolejny kierowca próbuje tam Szymon Kornatowski, ale wypada ostatecznie z toru, uderzył on w samochód Wikarba, to było jednak za dużo, za dużo w tym zakręcie, jednak nie udało się wyprzedzić kolejnego kierowcę i
tam próba z tyłu ze strony Przemysława Hubacza wyprzedza Adriana Smolińskiego. Bardzo dobra jazda Przemysława Hubacza. To jest w zasadzie jego debiut w tym sezonie. Nie uczestniczył w ostatniej rundzie w Chinach. Także witamy także Przemysława Hubacza, wicemistrza poprzedniego sezonu, aktualnego wicemistrza. Zobaczymy, jaką pozycję uda się dzisiaj dowieść, bo jak na razie te pierwsze okrążenia wyglądają bardzo dobrze. Teraz próba. Udaje się wyprzedzić jak na razie Szymona Rajmana. P4 dla kierowcy Red Bulla, koło w koło dalej z Szymonem Rajmanem, ale tutaj już wewnętrzna, także pozycja numer 4 należy teraz do Hubacza. Pokazuje się jeszcze tam Adrian Smoliński, zdecydowanie szybszy od kierowcy Ferrari. Koło w koło, znowu dwaj kierowcy i kłopoty Szymona Rajmana, ale całe szczęście nie skończył tak jak jego team partner. Próbuje jeszcze Kacper Lipski, dla którego
no i jest bardzo blisko już Lipski za nim. Zaraz Rajman straci DRS do Smolińskiego. Już zaraz będzie więcej niż sekunda. No i wtedy w zasadzie będzie to gigantyczne ułatwienie dla Lipskiego. Stracił to tempo na samym końcu wyścigu Szymon Rajman. No i teraz Kacper Lipski już się wychyla, już zaraz będzie chyba przed Rajmanem, a tam z tyłu jest jeszcze Klockiewicz. No od razu Klockiewicz bierze sprawę w swoje ręce i jest kolejna pozycja zdobyta. Rajman spada już na 8. miejsce. Rozpoczynamy ostatnie okrążenie tego sprintu. Kacper Jędrzejczyk, przed nim Eryk Szymański walczą o zwycięstwo w tym pierwszym sprincie sezonu 5 J-Labs Parc Motorsport League. Kto wyjdzie z nich zwycięsko? Kto wyjdzie z tej walki zwycięsko? Oczywiście tam z tyłu jeszcze Hubacz i Barański. Hubacz może bić się na podium na ostatnim okrążeniu tego sprintu. Jednak Barański jeszcze tego wszystkiego broni. Nie wpuszcza kierowcę Red Bulla przed siebie za Hubaczem. Mamy jeszcze Adriana Smolińskiego. Ta trójka też tutaj walczy o to najniższe stopnie podium, ale przed nimi Eryk Szymański i Kacper Jędrzejczyk. Pytanie, kto będzie na tym trzecim miejscu właśnie? Barański, Hubacz czy Smoliński? No i teraz Hubacz już z otwartym DRS-em, broni się tak samo, próbuje Barański, ale jest Hubacz już przed Barańskim. Nie będzie żadnej odpowiedzi ze strony kierowcy Alpine. Jest Hubacz na trzecim miejscu, już raczej na nim pozostanie, bo ciężko będzie komuś go wyprzedzić. Tam z tyłu jeszcze próbuje atakować Smoliński, ale tu z przodu Szymański i Jędrzejczyk. Dochodzi nam można powiedzieć, do zamiany. No nie, no zostaje Szymański na czele tego wyścigu. Jędrzejczyk na razie nie daje rady i wszystko wskazuje na to, że to Szymański będzie pierwszym triumfatorem sprintu w sezonie piątym JLabs Parc Motorsport League, chociaż jeszcze Jędrzejczyk nie, tam było za mało miejsca, mimo wszystko nie dał rady, Szymański wygrywa ten sprint po fenomenalnej walce na końcu.
Znakomita jazda, no ale niestety trochę kar. Kacper Jędrzejczyk 3 sekundy, Przemek Hubacz też 3 sekundy, więc ci dwaj kierowcy spadają. Nie będzie ich na podium, natomiast awans oczywiście Adriana Smolińskiego, dobra jazda Staszka Barańskiego i perfekcyjna wręcz Eryka Szymańskiego. Wygrał wyścig poprzedniej w Chinach, teraz udało się wygrać sprint.